Cześć! Marzysz o tym, by Twoja marka świeciła przy każdej pogodzie? Zajrzyj na reklamowe kropka p l i zobacz nasze parasole reklamowe. Dlaczego akurat parasole? Bo są jak przenośne billboardy, które nieustannie promują Twoje logo, niezależnie od tego, czy to spacer, piknik, czy droga do pracy. Nasze parasole to coś więcej niż deszczowa ochrona, to Twój brand w ruchu, dostosowany dokładnie do Twoich potrzeb. Elegancki czy sportowy styl? Mamy to. A personalizacja? Prostsza niż myślisz. Chcesz, by Twoje logo przyciągało wzrok? Jesteśmy tu, by to zapewnić. Zamawianie u nas to czysta frajda. Wpadnij na stronę, wybierz model, a resztę zostaw nam. Nie czekaj, żeby Twoja marka wyróżniała się na tle konkurencji. Inwestuj w parasole reklamowe i daj swojemu logo szansę na podróż po świecie. Sprawdź nas na reklamowe kropka p l i dołącz do marek, które już dzięki nam robią wrażenie. Do zobaczenia online.